Czas dziś na wyznanie szczere. Jeśli zrobić chcesz karierę, a talentu nie masz wcale lub niewiele, gdy w dodatku brak zdolności równy jest pracowitości i odczuwasz własnej brak osobowości, jeśli twe poglądy może streścić nawet ksiądz dobrodziej w swoim krótkim gdzieś pod nosem, o mój Boże. Jeśli chcesz osiągnąć szczyty, chcesz być kimś, choć jesteś nikim, możesz wtedy śmiało wejść do polityki. Lecz nim znajdziesz się w strukturach, nim się zaczniesz wspinać w górę, polityczną trzeba przyswoić se kulturę, panie. A w niej jedna jest zasada, znać jej raczej nie wypada. Gdy jej nie znasz, to ze struktur wnet odpadasz. Nie bój nic, z pewnością sprostasz, jak budowa cepa prosta, jest zasada właśnie ta, której skrót już każdy zna. B M W! B M W! Wciąż być musisz dzień po dniu. B M W, B M W! Wciąż być musisz dzień po dniu. Bądź spokojny, mój kolego. Tajemnica skrótu tego nie wymaga znajomości niemieckiego. Nie bądź cham i hamuj nerwy. W polityce sukces pewny to dewiza bierny, mierny, ale wierny. B M W, no właśnie, B M W. Wciąż być musisz dzień po dniu. B M W, B M W. Wciąż być musisz dzień po dniu. Bierny, mierny, ale wierny. Umysł musisz mieć pancerny, na myśl obcą jak konserwa, myśl oszczelny. By się nigdy nie przebiła, choćby w mózgu pękła żyła, choćby ją wbijali za pomocą klina. Choćby ci pękała bania, choćbyś się na nogach słaniał, to siedź cicho i własnego strzeż się zdania. Choćby ci puszczały nerwy, zepnij zwieracz, wyszczerz zęby, bądź bez przerwy wierny, wierny, ale wierny. B M W, B M W, wciąż być musisz dzień po dniu. B M W, B M W, wciąż być musisz dzień po Dniu. Zawsze rób, co każe góra, a już żadna synekura nie ominie twego domu ani biura. Tisze budziesz, dalsze jedziesz. To jest to, co musisz wiedzieć, żeby w biurze tym zasiadać, a nie siedzieć. B M W niełatwo sprostać, lecz gdy dojdziesz do mistrzostwa, wtedy na szczyt już przed tobą droga prosta. B M W, zasady święte, najważniejszym argumentem są w tym kraju, żeby zostać prezydentem. B M W, no właśnie, B M W.
Wciąż być musisz dzień po dniu. M W, B M W. Wciąż być musisz dzień po dniu.